Siedzi pierwszy nieduży. Siedzi. Prosto z trzciny wyciągnięty. No ten lepszy, ale walczy fajnie. Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj spójrzcie, dla odmiany. Dla odmiany na jeziorku. Przyjechałem sobie z ultralightem, obrotóweczki, jakieś gumeczki. No zobaczymy, co tam zadziała. Przyjechałem generalnie za okoniem. Tu jest taka woda specyficzna, niby tego okonia za dużo nie ma, ale czasami jak się trafi, jak się odpali, ładne sztuki można połowić. No w innym wypadku jakieś tam dłubanie pojedynczych rybek, ale woda potrafi, naprawdę potrafi wynagrodzić cierpliwość. Dlatego przyjechałem, piękna pogoda, no to co tu robić, jak nie wyskoczyć w końcu pierwszy raz nad jeziorko. Buty sobie wziąłem wodery. Mogłem w zasadzie wziąć długie buty, bo bym miał więcej pola manewru, więcej miejsc mógłbym obławiać, ale i tak chociaż żeby tylko tak kawałeczek sobie wejść, zawsze coś. No nic, nie będę przedłużał. Idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Siedzi pierwszy nieduży. No, ale maluszek. Na obrotkę. Na ciemną obrotówkę. Ale w końcu spacerek w lesie. Już dawno, naprawdę dawno, dawno temu nie byłem nad jeziorkiem tak sobie z brzegu. No, kiedy jak nie dzisiaj, jak taka piękna pogoda. Ptaszki śpiewają, cieplutko w końcu. Bo przecież to już jest koniec czerwca, a cały czas u nas przynajmniej było zimno i zimno, tam jakieś pojedyncze dni w miarę takiej pogody, a tak generalnie nie było pogody.
Siedź. No, ten już trochę normalniejszy. Okonik. Do normalnego mu brakuje, ale, ale jest. Siedzi. Prosto z trzciny wyciągnięty. No ten lepszy. Ale walczy fajnie. No ten lepszy. Ale patrzcie. No spokój. Spójrzcie, też nie wziął prawidłowo, tylko od spodu. One nie chcą. Nie chcą. Na wirówkę czarną, ale od spodu wziął. O, i jeszcze ten okoń, on po tarle jeszcze, jeszcze tak naprawdę chyba nie doszedł do siebie. Ten większy, którego złowiłem, chudziutki, jeszcze wcale nie odżywiony, a na tej wodzie właśnie okonie słyną z tego, że są brzuchate, garbate, niezależnie od pory roku. Ledwo po tarle, jak już troszeczkę dojdą do siebie, mają naprawdę co jeść tutaj, bo drobnicy jest masę, robaczków w wodzie, kłódek, jakichś tam innych żyjątek jest cała masa. Mają co jeść i dlatego tak też ciężko je tutaj złowić, bo nie ma ich dużo, nie biorą jeden przez drugiego. Rzadko kiedy trafia się jakieś stada, ale ryby są naprawdę bardzo dobrze odżywione i w bardzo dobrej generalnie kondycji. A te, które złowiłem, wcale do takich nie należały. I to z tego, co słyszałem, to nie tylko na tej wodzie, ale ogólnie z okoniami jeszcze, jeszcze tak szaleństwa jakiegoś nie ma. Siedź, maluszek. Maluszek. To nie branie, to zaczep.
Na trudnych wodach bardzo często jest tak, że właśnie najlepiej sprawdza się obrotówka. Obrotówka prowokuje ryby, drażni okonia do ataku. Nawet jak na gumy niezbyt chętnie reagują i tak dalej. Właśnie obrotówka jest, tym, jest tą przynętą, która bardziej drażni rybę. Moimi ulubionymi kolorami wtedy są Black Fury, czarna w pomarańczowe lub czarna w seledynowe kropki. Najlepiej właśnie z chwościkiem, też w tym samym kolorze. Albo złota w czerwone lub czarne kropki, też z reguły bardzo dobrze się sprawdza. Wtedy chwościk z czerwoną końcóweczką, taki red tag. No dobra, wracam jeszcze na miejsce, gdzie miałem dwa okonki. Zobaczymy tutaj. Ciemniej się zrobiło. Może będą bardziej aktywne. Siedzi, jak już wyciągałem z wody. Czułem, puknął i jeszcze uderzył, ale nieduży. No ale nie to, że nieaktywne, bo łyknął porządnie. Nieduży to nieduży, ale, ale kijem pobujało. Siedzi kolejny. Też nieduży spadł. Też nieduży był, ale był. No jakby w cieniu teraz jest troszeczkę lepiej reagują. Tylko cały czas małe. Jeden normalniejszy, a tak to maluszki. No, ktoś zostawił szczytówkę od Federa złamaną. Do podlodówki się nada. Do bałałajki jak znalazł będzie. No, mogłem długie buty wziąć, to bym wszędzie sobie wszedł elegancko. A tak muszę na styk tak chodzić. No ale muszę to muszę. Nic nie poradzę. Siedzi. No, walczy nawet, spadł. A, fajnie walczył nawet trochę.
No nic, upał się zrobił gorąco strasznie, ja już będę kończył. No tak jak widzieliście, jakieś tam okonki wydłubałem, coś tam wyciągnąłem, ale ogólnie szaleństwa jakiegoś nie było. No ja myślę, że jeszcze trzeba troszeczkę na okonie poczekać. Teraz prawdopodobnie w planie wypad na łódkę za sandaczem, może, może to się uda. No ostatnie dwa wyjazdy, ten i poprzedni. No poprzednio byłem jednego klenia, ładny, bo ładny, na spławik co złowiłem, a teraz ten wyjazd, no jakieś tam okonki, ale tak naprawdę nie mogę narzekać, bo masa ludzi jeździ na pusto, nie mają w ogóle wyników, a tutaj chociaż za każdym razem coś kijem poszarpie, coś tam się wyciągnie, także jestem zadowolony. Na okonie tak naprawdę jeszcze przyjdzie pora, tak przełom lipca, sierpnia, wrzesień, to jest pora okoniowa. Teraz to tylko takie, taki przedsmak, sprawdzenie, czy już coś zaczęło się dziać. No tak jak mówiłem, ja już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.